Che mentre il Papa passava, questa gente chiederemo la pace, chiederemo, chiederemo la pace, chiediamo perdono.
Arturo Mari wykonał ponad milion fotografii podczas papieskich pielgrzymek po świecie. W Lubaczowie na spotkaniu z mieszkańcami mówił, że najbardziej utkwiła mu w pamięci ta pierwsza z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, której częścią była msza na Placu Zwycięstwa w Warszawie.
Avere un Papa straniero sono con questo segno noi diciamo non con la paura della guerra, con il terrorismo. E quel viaggio è stato l'inizio
Pamiętam, jak po modlitwie przy grobie nieznanego żołnierza papież pytał, dlaczego moja ziemia jest tak bardzo splamiona niewinną krwią?
di una grandissima storia che Giovanni Paolo secondo ha iniziato.
Później podczas mszy powiedział, nie mogę pozwolić, żeby w Polsce godność ludzka była deptana i to był pierwszy kamyk, który ruszył wielką lawinę, który sprawił, że dziś mamy taką Polskę, jaką mamy.
Soltanto quando noi siamo arrivati alla Piazza della Vittoria per la grande messa, che il Santo Padre si inginocchia al monumento del Milite Ignoto,
Papież przybył do Lubaczowa dwanaście lat po tej pierwszej wizycie, drugiego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, dokładnie o dwudziestej dwadzieścia. To zdjęcia zrobione wówczas przez papieskiego fotografa. Na prośbę ówczesnego arcybiskupa Mariana Jaworskiego poświęcił miejscową prokatedrę. W pamiątkowej księdze mieszkańcy Lubaczowa wciąż zamieszczają prośby i podziękowania dla świętego dziś Jana Pawła drugiego.
Jest to wielkie wyróżnienie mieć świątynię poświęconą przez samego Ojca Świętego. Każdego roku miasto Lubaczów spłaca dług wdzięczności Panu Bogu, Bożej Opatrzności za to, że mógł gościć tak wielkiego człowieka.
Arturo Mari mówił w Lubaczowie, że z miliona papieskich zdjęć jedno jest dla niego szczególnie cenne. To wykonane u schyłku życia Ojca Świętego z drogi krzyżowej w Koloseum.
diceva negli anni viaggi all'estero, il Santo Padre che cosa fa? Aveva chiesto questa croce che aveva
O sile, z jaką papież trzymał krzyż, świadczy zaczerwienienie pod paznokciami, które zostało utrwalone w moich fotografiach.
e in un attimo lui che cosa prende questa croce, se la mette sulla sua fronte, la poggia, bacia il Cristo e la pone sul suo cuore.
Wszyscy wiemy, że papież napisał czternaście encyklik, a ja bym powiedział, że napisał piętnaście. Ta piętnasta jest napisana cierpieniem, gdy oparcia szukał właśnie w krzyżu.
Il mio significato che cosa vuol dire? Una vita.
W lubaczowskiej prokatedrze można obejrzeć kilkadziesiąt zdjęć Arturo Mari z papieskiej pielgrzymki z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku.